Cześć kochani, ja jestem Sylwia Testuje i zapraszam Was na kolejny 24-godzinny challenge. Gdzieś to tutaj miałam. Czerwony kolor nie, kolor takiego chleba też nie, niebieski się nie zgadza. Jest na samym dnie. Kolor różowy, jak różowa parówka. Robię sobie tydzień walentynkowy, więc czas na zabawę. Tylko najpierw ja, w tym jasnym sweterku to nie pasuje na dzisiejszy dzień. Jesteście gotowi, aby mnie zobaczyć? Tadam, tadam! I jakoś od razu lepiej. Jakoś ten kolor jest taki energiczny, taki mega pozytywny. Różowe jedzenie, różowe zakupy, różowe atrakcje, różowa Toca Boca albo Avatar World. Mnóstwo, mnóstwo różowych rzeczy. To Was dzisiaj czeka. Najpierw jeszcze różowa pomadka na usta, moja ulubiona. Do tego obowiązkowo różowe kolczyki. I lecimy od razu z pierwszym testem i z pierwszym różowym jedzeniem. Różowe mochi od Misty w walentynkowym wydaniu Love Story Vanilla and Blueberry. Mochi zazwyczaj jest takie okrągłe, a to jest w kształcie serduszka. Powinniśmy troszeczkę dłużej poczekać, aby ono nieco bardziej zmiękło. Lubicie mochi? To koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Zobaczcie, faktycznie ma kształt serduszka, a co najlepsze, od razu Wam mówię, to jest najlepsze mochi, jakie kiedykolwiek jadłam, a uwierzcie, że testowałam praktycznie je we wszystkich smakach. Było naprawdę przepyszne i musicie uwierzyć, że to mochi, ono jest z Biedronki, jest po prostu idealne. To co, chyba teraz czas na jakieś fajne różowe zakupy. Chyba pojedziemy sobie do galerii, bo tam nie dość, że kupię jakieś fajne różowe słodycze, jakieś fajne różowe gadżety, to może uda mi się przymierzyć coś fajnego różowego. No i w galerii chyba najłatwiej takie rzeczy znaleźć w Dealzie. No tutaj musi być coś różowego, no nie ma opcji, no spójrzcie. No wiedziałam, cała ściana jest różowa. Czy wy to widzicie? O wow, wygląda naprawdę nieziemsko. Żelki, żelki, na pewno biorę jakieś żelki. Czy wziąć takie pudełko wielkie żelek? No nie wiem, czy my to wszyscy zjemy później. Za dużo, za dużo chyba tego. Chyba jednak to odłożę. Tutaj mamy, o, różowe chipsy bekonowe, ale nie no, gdzie taki bekon pasuje? Nie, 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 nie. Więc biorę ciasteczka. O, jakie ładne, różowe. Z napisem happy. Okej, no coś tam wybrałam, więc pędzimy dalej i w ogóle przy samym wyjściu ze sklepu zauważyłam jeszcze, że tutaj są mega fajne rzeczy, tylko że one już są bardziej takie walentynkowe, chociaż mega dużo rzeczy różowych jest tutaj oczywiście i taka słodka czekolada, to jest chyba żaba. Wychodząc, od razu weszłam sobie do Pepco, bo chciałam przymierzyć coś różowego, ale tutaj są piękne różowe dresy i różowe plecaczki. A gdybym tylko miała córeczkę, od razu by dostała ode mnie taki słodki różowy plecaczek. Dresy są mega fajne. Mega fajne kolory, jakieś niebieskie, zielone. Oczywiście w dzisiejszym challenge'u tylko i wyłącznie obowiązuje kolor różowy, więc taki dresik jak najbardziej na plus. Mega mi się podoba.
Idę z moim Mikusiem jeszcze do Smyka. Spójrzcie na to. A, jakie słodkie serduszka! Musiałam to Mikusiowi pokazać, no bo wiecie, jest okres walentynkowy. Co prawda one nie są aż tak różowe, ale Mikuś był zachwycony. No i spójrzcie tylko na to, jak to wszystko słodko wygląda. Zakupy zrobione, wróciłam do domu i jeśli chodzi o ten kolor różowy, to jeśli chodzi o jedzenie, to wcale nie było tak trudno. Widzieliście, zobaczcie, jakie przepiękne opakowania, jasno-różowiutkie. Tutaj jest czekolada, ciasteczka, mamy też żelki. Jedyne, co nie zrobiłam, to nie przymierzyłam żadnych fajnych różowych ciuchów, no bo po prostu niczego nie było. Na końcu tylko widziałam fajne różowe dresy. Jestem mega ciekawa tej rzeczy. To jest różowa czekolada. Wow, wygląda super. Muszę się tylko jakoś dostać tutaj do środka. Czy ona faktycznie będzie różowa? Ej, jest, patrzcie na to. To nie jest kolor brązowy, to jest faktycznie kolor różowy, taki brudny róż, bym powiedziała. Pachnie mega słodziutko, a w smaku? Szczerze, mega słodkie, ale nie do końca jestem przekonana, co to jest za smak, bo tutaj z tyłu nigdzie nie ma napisane, jest napisane Rose Chocolate, ale tu chyba chodzi o kolor taki różany, a nie o smak, ale jest naprawdę dobra. Żeby było jeszcze bardziej romantycznie, to mamy tutaj ciasteczka w kształcie serduszek. Ciekawe, bo tutaj na tym opakowaniu są mega różowe. Ciekawe, jak na żywo będą wyglądać. Ulala! Ciężko jest to wyciągnąć, ale to jest przepiękne, ale to jest słodkie. Patrzcie na to. Malutkie, słodkie ciasteczka, faktycznie w kształcie serduszka. Pachną mega fajnie. Ta czekolada była zdecydowanie lepsza. To z jednej strony wydaje się być zdrowe przez ten spód, ale ta polewa jest mega słodka i wygląda cute. Idealnie by wyglądało do ozdoby. Na przykład jakichś walentynkowych babeczek albo tortu, ale w smaku takie 5 na 10. Może żelki mnie nie zawiodą. Teraz misja. Otwieram to takimi malutkimi nożyczkami, bo tylko takie mam tutaj pod ręką. Dobra, pachnie mega fajnie, ale ja postaram się wyciągnąć tylko te różowe, bo tutaj są różowo-zielone, ale zobaczcie, żelek jest różowiutki. Będzie kwaśny czy będzie słodki, bo jest obsypany albo cukrem, albo kwaskiem cytrynowym. Sprawdzam. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, żebym wolała, aby to był kwasek cytrynowy, bo ja uwielbiam kwaśne żelki, a to jest po prostu cukier i te żelki są mega słodkie. No i w tym całym teście słodyczy różowych wygrywa ta czekolada. Ale mam coś jeszcze ekstra. Znacie papitę? Baton papita. Tutaj mamy donata papitę. OMG, dlaczego mnie to ominęło? Ponoć on już jest od jakiegoś czasu. Ja go nie widziałam. On akurat jest dostępny w Żabce. Uwielbiam papitę, szczególnie za to, że ma takie małe cukierki. Czy tutaj będą takie cukiereczki? Wyciągamy. A, są! Już widzę. Jak to słodko wygląda. Patrzcie na to. Faktycznie prawdziwy donat. A w smaku?
To jest różowe w środku. Smakuje 10 na 10. I jest już dosyć późno. Ja się objadłam tymi słodyczami i mam po prostu dosyć. Niczego innego już nie zjem. Ale sobie pomyślałam, że skoro zbliża się wieczór, no to chyba najlepiej ten dzień zakończyć, biorąc do ręki telefon, no i grając w jakąś aplikację. I tak sobie pomyślałam, że cały czas jest ta Toca Boca, ale wiem, że część z Was bardzo lubi Avatar World, więc włączamy sobie tutaj tę aplikację Avatar World. No i zadanie na dziś stworzyć mega, mega, mega różową postać i znalezienie dla niej jakichś fajnych różowych rzeczy, na przykład jakieś różowe maskotki.
No i szybciutko jesteśmy w świecie Avatar World, jesteśmy już w kreatorze postaci i co tworzymy? Oczywiście najbardziej różową postać. Jaką postać wybieramy? Bobasa, dziecko, niemowlę, chyba dorosłą osobę najbardziej mi się podoba. Karnacja, może wybierzmy coś takiego jasnego, aby nam się odróżniało te wszystkie różowe rzeczy. Okej, oczy, które by tutaj wybrać, te są ładne, takie kocie bym powiedziała. Czy możemy zrobić różowe oczy? <gasps> Możemy zrobić. A, patrzcie na to. O wow, ej, one są trochę przerażające teraz, jak tak sobie na to patrzę. Tutaj mamy zeza, tu, te są takie wielkie oczy, te również. Te mają serduszka, no dobra, wybrane. Okej, no w ogóle nie ma opcji. Te z gwiazdkami też są ładne, ale te z serduszkami są przepiękne. Wybieramy sobie teraz brwi. Brwi zrobimy takie nieco mniejsze i zrobimy je może w takim brązowym kolorze albo nieco jaśniejszym. Uśmiech zostawiamy, policzki, o może coś takiego różowego. No i teraz włosy. Włosy oczywiście też muszą być różowiutkie. Chyba wybiorę ten taki mega, mega ciemny różowy. Tutaj również wybierzemy chyba ten sam odcień, ale jaką fryzurkę by tutaj wybrać? Bo tych fryzurek jest dosyć sporo. Kiteczki, ta duża kitka. Ja bym chciała coś szalonego, takie kiteczki. O, takie dwie kiteczki. Ej, to wygląda mega. A ten przód zostawiamy taki, czy z grzywką, czy coś takiego. To jest fajne i wygląda mega, mega romantycznie. No to teraz czas na dodatki. Może najpierw wybierzmy sobie jakiś strój. Czy mamy jakąś sukienkę? Sukienka by pasowała. Sukienka jest taka różowiutka, ale ona chyba nie za bardzo tutaj pasuje. Jak myślicie, jak sądzicie? <gasps> Baletnica! Że też wcześniej na to nie wpadłam. Baletnica wygląda super. Tylko teraz wybierzmy jej, ale fajne rajtuzy, czy też skarpety takie w kropki. Czy mamy różowe butki? <gasps> Mamy, patrzcie na to. I teraz musimy tylko wybrać odpowiednią biżuterię. Co my tutaj mamy? Tutaj są jakieś naklejki, okulary. Okulary są super. Okulary w serduszka. Też fajnie wygląda, chociaż te są lepsze i widać te oczy z serduszkami. Kolczyki są fajne, ale niestety ich nie widać pod tą naszą fryzurką. Czas na dodatki. Co my tutaj mamy? Różowe rękawiczki. Ej, to fajnie pasuje.
Mi się to podoba mega. Naszyjnik, czy te koraliki chyba będą najlepiej pasować? O wow, no dobra, mamy to. Ta postać jest po prostu przepiękna. A teraz wybierzmy się z nią do jakiejś pierwszej miejscówki. Gdzie mogą być fajne rzeczy? O, gdzie mogą być jakieś maskotki? Chyba tutaj w tym budynku. Przechodzimy sobie od razu na piętro numer 2 na tę stronę. Dajcie mi tutaj moją przepiękną postać. Jest i ona. Czy mamy tutaj jakieś różowe maskotki? O, jest różowy smok. Smok, zobaczcie, jaki piękny. A, można się do niego poprzytulać, można go podrzucać troszeczkę. Mamy tutaj zielone rzeczy. Mamy awokado, mamy sushi. Zielone nam nie za bardzo pasują. O, jest kolejna rzecz różowiutka. Ej, kolejny smok. Ale piękny, patrzcie na to. To są dwa smoki teraz. Taki różowo-fioletowy, bym powiedziała nawet. Okej, to ustawimy je sobie tutaj na bok. <gasps> Różowa lama. Jaka słodka, spójrzcie tylko na to. Teraz spróbujemy nadmuchać balon, tylko że potrzebujemy balon różowy. A tutaj są same zielone. Dobra, jest różowy. Nie, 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 nie zielony. O nie, przez pomyłkę wzięłam różowy. Dobra, ten bierzemy. Wow, mamy to. Patrzcie, musimy go szybko łapać, bo on nam tutaj zaczyna uciekać, więc chwytamy go do ręki. W drugą rękę bierzemy sobie tego dinozaura, czy też smoka i będziemy sprawdzić jeszcze piętro numer 3. Nie pamiętam, co tam się kryje na tym piętrze numer 3. Co my tutaj mamy? Czy tutaj znajdziemy jakieś rzeczy? Niestety nie. Tutaj jest burgerownia. Tutaj mamy sprzęt do gier, ale nie widzę nic różowego. Wybieramy jeszcze jedno miejsce. Oczywiście, że tak. Skoro ubrałam taki strój baletnicy, no to sprawdźmy, jak ja sobie w ogóle poradzę w balecie. W ogóle balet mi się mega kojarzy właśnie z kolorem różowym. Odłożę tutaj swoje różowe rzeczy. Weźmy sobie różową matę. O, to jest taka mata okrągła. Jak na niej staniemy, o, możemy się zamienić w baletnicę. Patrzcie na to, co ja potrafię. Pierwsze ćwiczenie. Teraz, to będzie trudne, bo to są takie podskoki. Teraz mega fajna pozycja. Wszystko zobaczcie w ogóle, jak robimy na paluszkach. O, to jest trudne. Tutaj obok, zobaczcie, mamy zajęcia jeszcze z panią nauczycielką, ale ja radzę sobie, słuchajcie, świetnie. A to nie koniec, bo oprócz tego możemy sobie podejść tutaj, z tej strony, chwycić się takiego drążka i zrobić sobie jakieś ćwiczenia. Zobaczcie, jakie skłony duże robimy. Teraz kolejne ćwiczenia, w którym jest jakieś podnoszenie nogi i teraz będzie trudne. A, jakie podskoki, patrzcie na to. No dobra, jest jeszcze różowe hula hop. Czy z nim zrobimy jakieś akrobacje? No jasne. Możemy hula hopem sobie zakręcić. Uuu, na dwóch rękach. Z ręki do ręki to się robi. Wow, to jest niezły poziom. Do tego wszystkiego tradycyjnie możemy pokręcić sobie w ten oto sposób.
Myślę, że za te wszystkie super ćwiczenia należy nam się jakaś nagroda. Oczywiście nagroda, o tutaj ta, w kolorze różowym. Czy możemy ją sobie, no właśnie, powiesić na szyję i dzięki temu mamy super nagrodę za wszystkie nasze ćwiczenia. No ale nie oszukujmy się, przydałoby się coś zjeść, więc gdzie my możemy iść zjeść coś różowego? O, deser, lody, oczywiście, tu powinno być coś różowe. No okej, są jakieś lody, ale słabe, ja bym chciała bardziej kolorowe. No dobra, to rozwiążmy szybko tutaj zagadkę. Jak widzicie, są trzy miejsca, musimy włożyć tutaj trzy różne rzeczy. Mamy tutaj babeczkę, potrzebujemy jeszcze lizaka i taką pałkę. Pałeczka stoi tutaj o, na ziemi, bierzemy ją od razu do ręki. Gdzieś tutaj o, chowa nam się lizaczek. No i teraz patrzcie na tę magię, bo dzięki temu nasze lody będą magiczne i miejmy nadzieję, a udało się, że będą różowe. Okej, weźmy sobie teraz wafelek, ale stwórzmy jakiegoś fajnego wafelka. Bierzemy teraz tutaj taki jakby pędzelek i zróbmy sobie, jak myślicie, taki, który wygląda jak syreni ogon. Mi się mega podoba. I teraz bierzemy sobie lody, no dobra, te różowe, te kolejne różowe z cukierkami, te różowo-fioletowe, te tęczowe. O, słuchajcie, nie wytrzymałam i musiałam zjeść chociaż kawałek tego loda, chociaż jeden kolor. To tutaj pasuje. Ej, no daj nałożyć to sobie. Ja chcę to nałożyć jeszcze tu na górę. O właśnie, w ten oto sposób. Czy któreś jeszcze pasują? Myślę, że te tęczowe też będą ok. Nie no, słuchajcie, ten deser lodowy wygląda kosmicznie, wygląda przepięknie. Spójrzcie tylko, jaki jest wielki. To co, jemy go? Wow, ale jak to zjeść taką wielką porcję? Słuchajcie, spróbujemy chociaż po jednym kolorze. No dobra, najpierw tu. No dalej, zjadaj to. Jak my to mamy zjeść? O, w ten sposób? Możemy po jednym kolorze, bo to chyba ta porcja jest zbyt duża, ale chyba się udało. No zobaczcie, przepyszne, różowe lody zjedzone. Wafelek też możemy zjeść? No jasne. A żeby nie było, to takich wafelków możemy więcej robić fajnych, na przykład wafelek w kształcie kwiatka. Patrzcie na to. I dzięki temu, jak tutaj teraz damy te gałki lodów, to to będzie wyglądać jak taki kwiatek. A, trochę tak, zobaczcie, jaki piękny. No jak widzicie, w Avatar World można robić naprawdę, naprawdę przeróżne rzeczy. Tak więc dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Ja się już z Wami żegnam. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!